Cześć, z tej strony Damian. Dzisiaj Wam chcę zaprezentować ostatni zakup i wyjazd do Belgii. Kto obserwuje Facebooka, to wie, że kupiłem fajnego Trafika w Belgii, a kto nie wie, to zapraszam do grupy, dołączajcie do grupy. Link do tej grupy będziesz, będziecie mieli w opisie filmu, także klikajcie, dołączajcie. Kanał subskrybujcie, oczywiście filmy też lajkujcie, będzie mi bardzo miło. I to tyle tytułem wstępu. A naszym gościem jest Renault Trafic, rok produkcji dwa tysiące dziesiąty, z silnikiem dwa zero D C I o mocy stu piętnastu koni z manualną sześciostopniową skrzynią biegów. Auto jest zakupione od osoby prywatnej. Eee, tak naprawdę służyło mu do wożenia dzieci i to był taki, powiedzmy, elektryk. Eee, dlatego była też mu potrzebna zabudowa. Samochód bezwypadkowy, fajnie zadbany, co najważniejsze jak na ten rok, bo piętnaście lat auto, ma fajny przebieg. Eee, tu mamy jakąś wgniotkę, zauważycie, o, delikatną, ale nie jest poobijany, naprawdę dobrze to wygląda. Lusterko delikatnie gdzieś podrapane w jakichś krzakach. E, pokażę wam faktycznie, jak to wygląda. Tak jak poprzedni Trafic dziewięcioosobowy nie jest jakoś picowany, nie wiadomo jak, jest rzetelny stan tego samochodu. Jak chcecie naprawdę się nie rozczarować, bo jest dużo, że tak powiem, w tych busach do życzenia, jak się jeździ i ogląda. Sam osobiście teraz byłem sobie z czystej ciekawości obejrzeć dwa busy, e, brygadówki. To wygląda to słabo, no a gołym okiem nawet nie trzeba być znawcą, że to widać, że jest to aż do przesady podpisowane na handel. No ale nic, e, każdy robi jak uważa, ja przedstawiam tak jak mam, staram się to robić tak, żeby to było wszystko tak jak powinno. E, samochód jeszcze obecnie jest przed serwisem. E, Belg tam coś robił w zawieszeniu z przodu. Jest ok, jak najbardziej. Uwaga, tym samochodem zrobiłem tysiąc osiemset kilometrów bez żadnego zająknięcia. E, także już jest, że tak powiem, test zaliczony. Mm, fajnie to wygląda ten kolor. Nie wiem, czy jest mało spotykany, czy dużo spotykany, ale mi ten kolor się podoba. Fajnie to współgra z ciemnymi szybami. Eee, co? Test zrobiony. A, jest przed serwisem, oddaję samochód do mechanika. Będą nowe tarcze, klocki przód, tył. Eee, klimatyzacja będzie do przejrzenia, ale działa. Z tyłu mamy hak, mamy czujniki parkowania. Eee, także, a z tyłu są tarcze, klocki już z łożyskami. Z przodu opony są bardzo dobre, z tyłu niestety będziecie musieli sobie kupić, bo Belg twierdzi, że jeszcze by ten sezon pojeździł. No, u nas raczej będziecie chcieli kupić. Może chodźcie, zobaczcie, jak to z dołu wygląda.
Naprawdę, o, to lusterko również jest podrapane od krzaków. Przód opona bardzo dobra. Zderzak delikatnie, widzicie, nawet my nie mamy tego wysmarowane, tych plastików, bo można to wysmarować. Te plastiki jak najbardziej, będzie to mniej widoczne. Pojedziesz na myjnie, wszystko się zmyje i wtedy się zdziwisz. No tutaj ja robię tak, żebyś przyjechał i się nie zdziwił. Na masce jakieś delikatne odpryski, ale to tak naprawdę tyle. Eee, wizualnie co? Mamy chyba go całego. Nie ma jakichś wielkich wgnieceń. Wszystko jest w porządku. Eee, środek, zapraszam do środka. Jest to wersja sześcioosobowa, także poszukiwana. Dla firmy jakiejś brygady jak najbardziej w porządku. Nic nie jest poprzecierane, nie ma żadnych dziur. Jak najbardziej wszystko, wszystko jest w porządku. Elektryka działa. Też fajnie, z jednej i z drugiej strony mamy uchylane szyby, także dla pasażerów z tyłu, jak nie chcą klimatyzacji mocno. I co jest fajne, jest ta fajna zabudowa. Często w Szwecji jest tylko ściana, a tutaj naprawdę jest ta holenderka. Fajnie to wygląda, podoba mi się. I mamy tutaj na jakieś wody, tutaj akurat jest gaśnica. E, tu też zobaczcie, pod mamy schowki, także jak najbardziej trzy osoby z podłokietnikami e, będą mogły sobie do pracy czy na wycieczkę, zależy kto kupi ten samochód, może to kupi właśnie taka rodzina jak sprzedawała, czyli rodzina z panem, który potrzebował ten samochód do pracy, też się sprawdzi. No i chyba co najważniejsze dla niektórych, jak samochód był dbany z tyłu. Także chodźcie, zobaczcie. Jak byliśmy ostatnio, to nadkola były całe poobijane, ale wyglądały jak nowe. No proszę was, to się tak nie da. Mógłbym oczywiście je pomalować, powiedzieć wam, że stan idealny, no ale jednak przez piętnaście lat ten samochód gdzieś pracował, prawda? Ja się staram zawsze klientów uświadamiać, no i to musi być podrapane. Ważne, żeby to nie było jakoś nadmiernie zużyte, że aż z daleka widać, że ktoś o to nie dbał. Tu tak nie jest, no po prostu jakieś towary były przywożone, jest porysowane, nie jest nic poobijane, czasami nawet bywały dziury w takich, e, ale nie. Tu jest wszystko jak najbardziej w porządku. Też tutaj nic nie jest poobijane, gdzie w niektórych są szyby, w tych miejscach na szyby nic nie jest. Także jest wszystko w porządku. Tutaj też Belk sobie zamontował taką półkę, co jest fajne, można sobie coś położyć oczywiście. Łatwo można ją zdemontować, bo tak naprawdę to jest tylko profil i kawałek Sklejki, ale jest dodatkowa przestrzeń do ładowania. Tam też mamy schowek. Oczywiście, przepraszam, tylko wyciszę telefon, bo tutaj ktoś się do mnie dobija. Zaraz zadzwonię. E, tak to tutaj wygląda. Plastiki całe, wiadomo, gdzieś tam delikatnie drzwi są, ale no to jest normalne. Nie chciałbym, żebyś do mnie przyjechał i marnował mi czas i mówił, a tu, po, tu jest wniotka, tu jest na pace wniotka. Nie, to jest, wolę wszystko tobie teraz pokazać i naprawdę jak przyjedziesz, mamy czystą, klarowną sytuację. Czujniki działają, pikają. Chodźcie jeszcze zobaczyć tylko zdjęcie w środku, jak ten samochodzik wygląda. Od strony kierowcy. Elektryczne szyby, elektryczne lusterka, lusterka podgrzewane, jeszcze się uchowała popielniczka, ale była nieużywana, nikt nie palił. Może tutaj wam też z dołu pokażę, jak to wygląda. Nie wiem, o ile będzie widać, postaram się. Fotel kierowcy z podłokietnikiem. Podłokietnik często nie działa. Tutaj się blokuje, także działa. Często, no to jest ich notorycznie w każdym jednym prawie, że tutaj naprawdę się to uchowało. I co fajne, ten samochód ma dwieście tam dwieście tysięcy, ja go kupiłem sto dziewięćdziesiąt osiem z haczykiem, także na trasie przekroczyłem równo dwieście tysięcy. Mamy klimatyzację, grzane lusterka. I to tak naprawdę z komfortu tyle, co nam jest potrzebne. Wszystkie plastiki całe, nic jest powyłamywane, podrapane, jakoś jest naprawdę w mojej opinii bardzo, bardzo dobrze. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli spodobał Ci się ten samochód, zapraszam do kontaktu, na oględziny, na jazdę próbną. Do zobaczenia. Dzięki.